Cześć wszystkim, z tej strony Szczepan i dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, co na tym kanale będę kręcił, ponieważ jest to pierwszy film na moim kanale, taki można by to nazwać informacyjny, początkowy. A więc na moim kanale będą w połowie gry, a w połowie jakieś poradniki, tutoriale, może inaczej, będą w większości gry na moim kanale, ale znajdzie się też jakiś poradnik, tutorial odnośnie Cinemy, Photoshopa, programów graficznych, ponieważ zajmuję się tym i lubię tworzyć grafikę. No i to było chyba tyle. W najbliższym czasie będzie najszybsza seria, to będzie seria z modami z Minecrafta. Nie będzie to granie na jakiejś mapce z modami, będę miał zainstalowane mody i będę kopał jakieś surowce, tylko będzie to opis moda, kolejno to w kolejnym odcinku. Myślę, że wam się to spodoba. Będą tam najnowsze modyfikacje, taki mały przeglądzik co kilka dni będę robił, ale oprócz tego będą częste live'y, jakieś tam streamy i w ogóle. Dzięki Ci za wysłuchanie tego materiału, to było na tyle. Z tej strony mówił do Was Szczepan. Zapraszam Was do pierwszego odcinka, który pewnie będzie już dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Jeśli chcesz być na bieżąco i widzieć moje materiały, które wrzucam, to nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. A jeśli się podobał tylko ten film, to nie zapomnij dać lajka pod nim. Oraz jeśli coś Ci się nie podobało, to napisz komentarz, co jest źle, co mógłbym poprawić i do jakich, na pewno do Twoich rad się zastosuję, na pewno przeczytam Twój komentarz. No, to było na tyle, także ja Was żegnam, trzymajcie się i cześć.